Po raz kolejny w Raciborzu odbędzie się Bike Atelier MTB Maraton. Dla fanów jazdy na dwóch kółkach przygotowano 4 różne trasy, by każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Warto nieco szybciej przesiąść się na rower, bo od piątku 8 października do niedzieli 10 października nie będzie możliwości zaparkowania swojego samochodu na placu Długosza. Już w niedzielę 10 października w Raciborzu zapanuje prawdziwy duch sportowej rywalizacji. Na 3 trasach zmierzą się fani kolarstwa podczas kolejnego już w mieście Bike Atelier MTB Maratonu.
Organizowaliśmy Bike Atelier MTB Maraton w 2019 w Raciborzu. Niestety w 2020 nie doszło do skutku, natomiast teraz ponownie wracamy z nową energią. Przygotowaliśmy na zawodników dystans pro, dystans hobby, dystans mini oraz family. Family dla dzieciaków, mini dla osób, które dopiero zaczynają swoją przygodę. Hobby już tacy wprawieni amatorzy, natomiast prosi to już zawodnicy i zawodowcy. Startujemy od godziny 10:30, stopniowo każdy z dystansów startuje. Dystans pro mierzy 56 km, dystans hobby 36, dystans family i hobby 24 km. Mamy też przygotowany dystans dla najmłodszych uczestników, jest to dystans kido w obrębie miasteczka maratonowego.
Raciborzanie kochają rower, co udowadniali już wielokrotnie. Wydarzenie takie jak Bike Atelier MTB Maraton to jedna z najpopularniejszych tego typu serii w Polsce. Tym bardziej cieszy fakt, że to właśnie w Raciborzu przypada finał sezonu 2021.
Duża impreza, warta tego, aby także w niej wziąć udział. Ja ciągle jeszcze się waham, ale mam nadzieję, że uda się wszystko pogodzić i też usiądę na rowerze w tą niedzielę, w tej imprezie rowerowej, którą łączymy także z przyznaniem czy wręczeniem nagród właśnie za rowerową stolicę Polski. Samą imprezę gościliśmy już 2 lata temu przy Rafako, ale była ona wtedy tak troszkę oddzielona od miasta. W tej edycji na Placu Długosza przy pełnej otwartej kurtynie i liczę na to, że będzie to wspaniały zastrzyk do tego, aby to, co de facto spowodowała pandemia, bo de facto ludzie przesiedli się na rowery, aby to jeszcze zintensyfikować i mieć radość z jeżdżenia.
Dla mieszkańców miasta częstą alternatywą w poruszaniu się jest właśnie rower, który świetnie sprawdza się w miejskich warunkach, a także w ramach weekendowego relaksu. Dodatkowym atutem są także ścieżki rowerowe, których w Raciborzu powstaje coraz więcej. Tego typu wydarzenia jak Bike Atelier MTB Maraton nie tylko motywują do kręcenia kilometrów, ale także dają możliwość aktywnego spędzania czasu z całą rodziną.
Wielokrotnie, gdy znajomi przyjeżdżają, zazdroszczą ścieżki wokół wałów, czy też tego, co mamy na zbiorniku, ale także i część ścieżek w takiej komunikacji jakby klasycznej po mieście, czy też w kierunku Łężczoka. Oczywiście należy to jeszcze usprawnić w sensie połączenia tej sieci i nad tym pracujemy. Natomiast z punktu widzenia takiego odbiorcy, rower, który daje ten bliższy kontakt z naturą niewątpliwie niż samochód, jest wart tego, aby w niedzielę wybrać się i to z całą rodziną i skorzystać z tej atrakcji, która będzie na placu Długosza, no i później na trasie.
Zapraszamy wszystkich uczestników, zarówno najmłodszych, jak i najstarszych. Każdy może spróbować swoich sił i zmierzyć się na dowolnie wybranym przez siebie dystansie. Kaski są wymagane, obowiązkowe. Każdy uczestnik musi go posiadać, jeżeli chce zmierzyć się na trasie. Zalecamy rower górski MTB, jednak na rowerze crossowym też myślę, że większość uczestników sobie poradzi.
Aby dołączyć do rywalizacji, można zarejestrować się przez internet, wchodząc na bikeateliermaraton.pl/rejestracja lub w biurze zawodów dostępnym od soboty.